Kim był wiedźmin Gezras Lejdańczyk? Gezras Lejdańczyk był półelfem, który stał się wiedźminem kilkanaście lat przed rozłamem zakonu wiedźminów. Jego historia związana jest z eksperymentalnymi mutacjami przeprowadzonymi w zamku Styga, gdzie poddano go okrutnym eksperymentom, które miały na celu wzmocnienie jego zdolności. W przeciwieństwie do innych wiedźminów, których mutacje tłumiły emocje, mutacje Gezrasa potęgowały jego uczucia, co sprawiło, że stał się bardziej impulsywny i agresywny. Po przebudzeniu wśród martwych ciał innych wiedźminów, Gezras uratował pozostałych ocalonych i poprowadził ich na północ, gdzie założył Szkołę Kota. Ta szkoła, znana z brutalnych metod, przyjmowała wiedźminów z wadliwymi mutacjami i renegatów, co przyczyniło się do pogorszenia reputacji wiedźminów w oczach ludzi. Pod jego przewodnictwem Szkoła Kota angażowała się również w walkę partyzancką, wspierając elfów Aen Seidhe w ich walce z ludźmi, którzy opresyjnie traktowali elfy i inne rasy. Jednak mimo tej współpracy, bezwzględne metody, które stosował Gezras i jego szkoła, sprawiły, że byli postrzegani jako zagrożenie.